Jeżeli jesteś stałym widzem mojej serii z hardcora, to standardowo przewiń od razu do następnego rozdziału. Jeżeli natomiast oglądasz to po raz pierwszy, lubisz World of Warcraft Classic, to bardzo dobrze trafiłeś. Filmy tej serii są montowane, a wszystkie fragmenty ciszy zostały wycięte, dlatego filmy są bardzo płynne. Zapraszam do oglądania. A jeszcze jedno. Ten odcinek jest bezpośrednią kontynuacją poprzedniego, które zostały tak troszkę sztucznie na siłę rozdzielone, dlatego mogą być tutaj pewne nawiązania. Zachęcam do obejrzenia także poprzedniego odcinka. Tam też te defiaski stoją. A zerknę tutaj, może odsłonimy sobie mapkę, może uda nam się nie zginąć. Troszkę sobie oddalimy kamerkę, żeby mieć tutaj lepszą widoczność i orientację. O, tutaj te do niczego nam niepotrzebne ptaszki. A ktoś tu świnkę ubił i nie oskurował. A ty, Hunter, biedaczku, chcesz się zabrać tego ptaszka, nie wiesz jak. Masz dwa tutaj do intelektu, no to masz od nas w prezencie. A, bo ty, skubańcu, chcesz go sobie jako swoje zwierzątko. No to ci powiem, fikuśnie to wymyśliłeś. Kurde, on tutaj widzę, że tak fajnie, ale nie wiem, czy od razu koło niego nie stoi jakiś jego koleżka, żebyśmy ich niechcący nie pulnęli wszystkich naraz. Kurde, oni są blisko. O, korpus, widzicie? Tutaj, kurde. Dobra, spróbuję tego. Mam nadzieję, że ten drugi nie pobiegnie. Nie mamy tu żadnych cooldownów na cokolwiek? No nie, bo już chyba za dużo czasu upłynęło. O, jeszcze go przymroziło. Pięknie, teraz już 10% na to szans jest, prawda? Oj, wspaniałe to było. Wspaniały prezencik dla nas. Musimy być czujni. A może po prostu sobie oczyścimy tutaj ten teren. On potrafi chyba przyspieszyć tak gwałtownie, ale sporo expa. Zdążymy jeszcze? Kurde, nie zdążymy. Jednak trzeba dużo many zużyć, wszystkie opcje wyczerpać i kurczę powoduje to, że straciliśmy Froznowa. Gagatku. Chodź do wujka MajkeLeonsia, się tu poznamy bliżej. Ten zdąży chyba. Ale fajnie. Uciekasz? A, to jest jeden z tych pięciu. O, zobaczcie, coś nam wpadło. I tutaj, o kurczę, zobaczcie, jaki cudny upgrade'cik. Aha, bo Spirit tutaj uparcie jest łączony z czym? Z Arcane. Natomiast Stamina, Intellect z Frost i Fire. No dobrze, dla nas to skoro każą, to zmieniamy. Mieliśmy podobnych parametrów, natomiast no faktycznie jeśli to tak ma być, to może dobrze. No, oni tutaj chyba jest tylko ich dwóch. Na tych tutaj nie mamy questa, szkoda, bo o panoćku, nie, to nie ma co. Nie ma co, tutaj za dużo dzisiaj już mieliśmy takich różnych sytuacji. Kurczę, no cały czas się zastanawiam. Jednak tutaj dzięki temu skurowaniu i górnictwu, no mamy trochę tego golda. Natomiast no przydałyby nam się, wiecie co by nam się przydało? Przydałoby się przede wszystkim potki, nie? Przydałoby się herbalizm i alchemia, kurde, rozwinąć. Dobrze, ja biegnę. Dobrze, jakiś taki jestem, kawy nie wypiłem, bo to teraz kurczę na kawę to Grubo za gorąco i taki jakiś jestem niemrawy, ale nie, trzeba się rozruszać, bo kurczę, później nie będziecie chcieli moich filmów oglądać, bo powiecie, że jakiś taki jestem mało <laughs> rozrabiający. Tych to już nie musimy tutaj zwalczać, no chyba że staną nam na drodze, ale raczej nie, no nie będziemy się też pchać sami do bitki z nimi, bo ani to dobry pomysł, ani przynoszący jakieś korzyści, natomiast no niestety z dużym ryzykiem lania dostania, ale się fajnie rymnęło. Kurczę, dlaczego ja tutaj już przyszedłem? Ja tu muszę wcześniej wejść, tak? Tak, tam gdzie te drzewka. No chyba tu nie przemknę, muszę tutaj ich ominąć szerokim łukiem. 26. No na 26 levelu to już pewnie sobie tam spokojnie byśmy poradzili. Myślę, że nawet troszkę szybciej. Kurde, trudne, trudne te questy takie niektóre są. No wiadomo, że Classic generalnie to był robiony z myślą o takim graniu w grupach, tak? A tymczasem, o kurde, muszę być pewny, że nikt za nim nie stoi. No zwieńczeniem tej <laughs> wojny tutaj z defiasami byłoby oczywiście Deadminesy, ale kurde, nie wiem, no znaleźć grupę taką, z którą będziemy to w stanie ogarnąć, to ryzyko jest. Ryzyko złamania regulaminu, jeśli to nie będą też ludzie, którzy robią hardcora. Fajnie by było, no fajnie by było to też, tak tutaj już z tego filmowego, <laughs> powiedzmy w cudzysłowie, punktu widzenia, ale nie wiem, czy jest to gra warta świeczki, zobaczymy. 15 to sporo, musimy ich tutaj wykończyć. Jeszcze tych 5 tam specyficznych. Kurde, szybko zwiewa. Tu go dopala nasz ogień. To dobrze, dobrze, że oni tutaj tak fajnie... O, poczekajcie, bo znowu... Aj, kurde, ale tym razem nie dla nas. To dla jakiegoś rogala, to jak znalazł, nie? Stoją na szczęście tak generalnie rozstawieni, chociaż ci tu mogą już nam próbować zrobić kuku we dwóch. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. My defiasów się nie boimy. Nie, no tu teraz jeszcze jakiś koleś trąbką trąbi, nie wierzę po prostu. Kurde, jeszcze resist. No ale nic, i na takie rzeczy musimy być gotowi. MajkeLeoncio, dobrze. MajkeLeoncio z zimną krwią, z wykorzystaniem swej magicznej różdżki. Nie zmarnował many, a wykończył wroga. Holędzia ten tu 15 level może nie będzie zainteresowany gonitwą. Trochę blisko stoją, pewnie pogoni, chociaż 15 level może nie, zobaczymy. No nie, nie biegnie. Dlatego musieliśmy jednak, no bo jakby tam pobiegł do kumpla, <laughs> dyskutować tą sytuację, mogłoby być nie teges, nie? Lecą nam tutaj te materiały do bandaży tych mądrzejszych, to fajnie, zrobimy sobie. No i jedziemy z kolejnym defiaskiem. Kurczę, coś się nie zamrażają chłopaki. Te 10% szans to jednak... O, ten 15 level to od razu, a to był... To jeszcze są inni? Są 3 rodzaje tych gagatków. No dobra, no to się naszukamy, no to to potrwa. Przyznam wam się tutaj szczerze, że ja już z tego, co wczoraj nagrałem, już to nawet zmontowałem i wyszło mi z tego chyba tam z 15 minut filmu już. O, teraz ją zamroziło fajnie. Z 15 minut filmu mi z tego już wyszło.
Także no nie wiem ile to wszystko tutaj zajmie. Co prawda tam mam jeszcze ewentualnie takie fragmenty, które na upartego mogę wyciąć. Muszę tu coś jednak pokombinować w tym moim pomieszczeniu z wyciszeniem tego echa. Co prawda tu już troszkę coś zrobiłem z tyłu, muszę coś wymyśleć. No zobaczę później, zobaczę. Jak sobie ten nie będzie radził całkiem Nvidia Broadcast z tym, no to będzie trzeba coś fizycznie zrobić. A ty co żeś zrobił teraz? Kurczę, jednak jest duże to echo. O panie, a ty co za jeden jesteś? W ogóle cię nie ma na rozkładzie mojego questa. Nie no, tu to się chyba nie będziemy pchać, co? Raczej nie. Dziękujemy ci, miła koleżanko. O, blisko stoją, no ciekawe. No nie, blisko, blisko, 18 level. Dobra, przecież nie ma się co kurde za każdym razem zastanawiać, nie? Chociaż on teraz tam się zbliżył. O, dobra. O, Sztelona zaszukałaś. To jest to, że oni wykorzystują te instantowe umiejętności. No jedziemy, jedziemy z tym koksem, bo to kurde znowu trwa wszystko i trwa. Ten wariot nam tutaj kurde wybije wszystkich dookoła. Tu jest taki daily quest, ale nie wiem, czym się chce go robić. O, koleżanka, powiem, honorowo się zachowała, zobaczyła, że kastujemy i odpuściła. No widzicie, są jednak jeszcze tutaj honorowi gracze, <laughs> chociaż coraz mniej ich. Dobra, może oni tu sobie biegną, a my sprawdźmy, przyjmijmy inną taktykę, zobaczymy, czy ona ma sens. Wezmę tego, zobaczę, czy to ten quest, dobrze ja go pamiętam. Przynieś 5 sztuk czego? A skąd ja ci go wezmę? Mały eksperymencik tutaj wygłuszający wprowadziłem i chyba troszkę zadziałał. Troszkę zadziałał, zobaczymy, dobra. Bufki sobie zrobimy. No tutaj widzę, że nasz pomysł, żeby biec w tę stronę, no na razie nie przynosi. O, chociaż może się uda. O, tamta się teraz odwróciła plecami, to może się nie kapnie, że kolegę lejemy. No niestety kapnęła się. No dobra, trudno. Trudno. Tego koleżkę już wykończymy. Mało many. Malutko many, a tutaj następny. O holędzia. No to już jest przegięcie. To już jest, ale fajnie, że... No powiem wam, że jest bez sensu. Nie chcę marnować tej potki na manę.
I'm still recharging.
Kurde, no czemu aż tak obrywamy? Dobra, no powiem wam, że tutaj to już MajkeLeoncio tutaj staje po prostu na głowie.
I can't stand that.
Ale fajnie jeszcze ją przymroziło. Ale widzieliście ten kunszt i siłę spokoju. Dobra, MajkeLeoncio, siła spokoju, ty kurde. Właśnie, siła spokoju. Nasz plan genialny tu zaczyna być. Wepchnął nas tutaj w środek, no ale dzięki temu tutaj troszkę szybciej to zrobimy. Ubiliśmy sporo ich, ale tak, MajkeLeoncio to jest zobacz, na spokoju, kurde. 15% staminy, 0% intelektu. Trzech kolesi do niego biegnie, ale on na spokojnie wierzył w moc swojej różdżki. Poszło nie najgorzej, Przez chwilę wyglądało to kiepsko. Kurde, resist. Why? No, przemyślał sprawę. O kurde. No, przez chwilę myślałem, że będzie ząg, ale spokojnie. Widzę, że pomysł pobiegnięcia w tą stronę nie był taki najgorszy. O kurde, 18 level. 18 level, a więc może być ostro. Zdąży, nie zdąży? Dobrze. No już ta koleżanka też już tam, kurde, wyczerpali. Biegnie z powrotem, kurde. Psuje nam imprezę. Ale ona na szczęście honorowo postępuje, więc nie będzie nam tutaj na siłę wyrywała targetów, które już zaczniemy okładać. A znowu 18 level. Oż ty w dupkę. No tego się nie spodziewaliśmy. No dobra, nie mamy co bardzo. Jeszcze? Ale dołożył nam srogo, nie powiem. No i jak to wygląda? A czemu on nam w ogóle... A nie, pokazuje nam. Dobra, to tych jeszcze dwóch, tego jednego, no to spokojnie, spokojnie. Myślę, że to fajnie. No szkoda, że ten, kurczę, troszkę kompromitujący materiał chyba będę musiał zamieścić <laughs> z nieudanego questa dla magów tam w Stormwind, ale no cóż, no bywa i tak, no kurde, jest to część gry, no. Przecież, kurczę, no gołym okiem było widać, że no jest to niestety ryzykowna sprawa dalej kontynuować tamtą walkę. Ja wiem, zaraz się ktoś znajdzie, kto powie, że a, dałeś ciała, mogłeś walczyć, na pewno byś ich pokonał. Na pewno to chyba nie. No ale nic, co się odwlecze, to nie uciecze. O, tutaj tych już mamy, ten gatunek mamy już opanowany. No to nie dla nas, ale z tego troszkę będzie eciu peciu. O, przymroziło chłopaka, to bardzo dobrze. Jeszcze jeden punkcik tam nam został. Czyli 15% będziemy mieli na koniec. 15%, no całkiem jest to duża szansa, prawda? Przydaje się to, nieraz już się przydało nam. Kurde, dlaczego on nam tego przerwał to w ogóle? To, że on go uderzył, to chyba nie powinno przerywać mimo wszystko. O, dużo mu jeszcze zostało życia, a nie ma ognia na nim. Kurczę, nie pamiętam, czy tu na tego gościa to był jakiś quest specjalny? Nie, nie będziemy się tu teraz z nimi bawić, bo byśmy z tego nie wyszli cało. To jest pewne raczej. A jeśli nawet wyszlibyśmy cało, to rany goiłyby się miesiącami. To ty knujesz. No dobra, jego knujesz, a nie ją. Jakim cudem on nie zaatakował jej? Oż ty w dupę. Jakiego rezista dostał? No dobra, teraz nie fajnie, bo musimy konkretnych dwóch. No ale ci jak już tak stoją i się proszą o łomot, no to my im to zapewnimy.
Nie trafił. Ciekawe, czy nie za wcześnie... Nie, spokojnie różeczką go tutaj potraktujemy troszkę. O, wspaniale. No 238 expa. Długo nie grałem, więc cały czas mamy ten podwójny exp z bicia mobów, więc to jest fajne, nie? A poczekaj, bo to myślałem, że to... A, czyli to tutaj dla niego musimy zebrać. A, to z tych tam. Dobra, to jeszcze to tylko załatwimy, tylko chodź maleńka. MajkeLeoncio ci się przedstawi. Kurde. Co jest? Za bardzo boczkiem, za bardzo boczkiem. Do Fireblasta trzeba stać przodem do przeciwnika. I jeszcze jeden taki gagatek, tudzież jedna gagatka. O kurde, ale fart. Nie, żeby nam tylko nie zabrał tamten. Nie, dobra. No pięknie, pięknie. To jeszcze zdążymy tamtemu misiu, tylko że kurde, zbierzemy mu to. O, jak pięknie. Zbierzemy mu to, to kurde, znów będziemy musieli się tu przedzierać, więc nie wiem, czy tak bez walki się uda. Jest questik. A gdzie jego się w ogóle oddaje? No tutaj. No to świetnie. Dobra, idziemy. Ty to jesteś tym to... To ci nie mamy co dać, co ci poprawi parametry. Nie wiem, chyba intelekt to nic jej nie daje. Znaczy jej, im, rogue'om w tym sensie. No dobra, ale skąd my to mamy wziąć? Których to? <laughs> My tu jeszcze nie mieliśmy tego odkrytego? Nie wierzę. No panoćku, ja tu nic nie widzę. Gdzie to jeszcze pokazuję? Tutaj. A, z tych. No tak myślałem właśnie. I dziwiłem się, że... No ale to 12 levelek. To pikuś. O, jeszcze dostał od razu zamrożonko. On jest mechaniczny, to on się nie przestraszy, będzie biegł do końca. Dobra, poleciało. Tu jest ryzyko, że no nie będzie chciało z nich to lecieć za mocno, ale tutaj widzę, że już z pierwszego nam poleciało, więc bądźmy dobrej myśli. A z drugiego już nie poleciało, no. Ja wiedziałem, że tak będzie. No, panoćku, tak nas tutaj ładnie posmyrałeś na dzień dobry, tym pierwszym od razu, z którego poleciało, a teraz co? Teraz będę tu kurnia godzinę biegał, szukał ich, tak? Tutaj trochę już podchodzimy pod Moonbrogi, kurczę, byśmy tu się nie napatoczyli. Zresztą tutaj też, tak jak mówiłem, kurnia, ci co tam lubią uprzykrzać innym graczom grę, a zwłaszcza robienie challenge'a, to tu właśnie gdzieś tutaj czatują często rogue. Tutaj w okolicach skrzynki pocztowej. Kurde, nie poleciało. Ale chyba szybko się respią, więc może nie będzie tak źle. Chociaż z reguły jest zawsze źle. Dawaj, MajkeLeoncio. Dawaj, chłopaku, bo kurde, to, że ja taki jestem dzisiaj troszkę niemrawy, to nie znaczy, że ty też, kurde, możesz sobie na to pozwolić. A tam fucking shit. Biegniemy gdzie indziej może. No i widzicie, kurde, już sobie tutaj Classic, WoW Classic tutaj już sobie pogrywa z nami. Już chce kurnia nerwowo mnie wykończyć. To nie może być prawda. To się nie dzieje. Po co ja tam się tak oddalam, że to... No, jeszcze go zamroziło, to nawet nie będziemy musieli marnować Fireblaścika.
No, pokaż, kotku, co masz w środku. No nie, no to są jakieś jaja. A muszę wam powiedzieć, to nagrania robię tutaj do filmu już najbliższego, bo po prostu teraz jestem w plecy strasznie przez wyjazd, przez wyjazd głównie, więc no na bieżąco jestem i muszę wam powiedzieć, żebyście sobie zobaczyli, bo już od 20 bodajże, tak, od 20 na Epic Gamesie za darmo będzie The Elder Scrolls Online. Oczywiście podstawka, no ale podstawka w zupełności wystarczy, żeby jeśli ktoś nie grał, chciałby sobie pograć, chciałby się zapoznać. Jeśli grałeś w Skyrima, w Obliviona czy Morrowinda, no na pewno będzie ci się to podobało. Bardzo fajnie jest to TESO, ja tam uwielbiam. Na pewno, znaczy wracam do niego od czasu do czasu i no i kurczę, jest za darmo. No on, co prawda ta podstawka nie jest jakoś tam tak na co dzień bardzo droga, niemniej jednak no parę złotych tam kosztuje. A naprawdę no jest to fajnie, bo zupełnie za darmo. Jeśli tą podstawkę masz za darmo, nic nie musisz więcej dokupowywać i naprawdę na wiele, wiele godzin masz grę. Tam możesz wszystko robić. No nie będziesz miał dostępu tam oczywiście do tych obszarów z dodatków, które pochodzą. Oczywiście tam w TESO też można płacić abonament i wtedy masz dostęp do wszystkiego, chyba. Nie wiem, czy dodatków nie musisz i tak kupić, nie pamiętam tego, bo właściwie ja kupiłem tylko, bo grałem sobie Nightblade'em, więc sobie kupiłem tylko te takie już dla, powiedzmy w cudzysłowie, dla rogue'ów typowe, czyli tam jakieś związane z właśnie z gildią tych zabójców, chociaż jakieś wtedy naprawdę w jakiejś strasznej promocji, ale naprawdę jak chcesz sobie tak pograć, po prostu zapoznać się, a nawet po prostu grać, to na tej podstawce można no bardzo, bardzo dużo już dużo robić. Tam jest skalowanie świata, ale jest jakoś fajniej zrobione, w ogóle to nie przeszkadza, a dzięki temu no możesz wszędzie wszystko robić. Także tu ode mnie w gratisie macie te informacje. Myślę także, że zrobię jakiegoś chyba shorcika na ten temat. Może dzięki temu ktoś się zainteresuje, może ktoś się zainteresuje moim kanałem, może ktoś się zainteresuje grą. Jak mnie to wnerwia, że on mnie tak sięga z takiego daleka. To jest moim zdaniem mocno przegięte. Kurde, resist, nie wierzę. Nie chce mi się już go. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Nie wiem. Chciał jeszcze MajkeLeonsiowi, kurde, przez grzbiet pociągnąć. No niech to wyleci. Jest, dobra, czyli leci jednak z nich. Kurde, zapomniałem, że mana mi się kończy. Zapomniałem kontrolować.
My mana is low.
No kurde, MajkeLeonsio, za to, że jesteś taka ślimok, to kurde nie poleciało. To moje drugie nagrywanie po tej przerwie wyjazdowej. Myślę, że na trzecim nagrywaniu to już będę taki rozkręcony, że to już naprawdę będzie wspaniale. Teraz jest nieźle, a będzie wspaniale. Kurde, ale naprawdę, no wiem, mówiłem już o tym, ale tak, żeby sobie pogadać, powiem wam jeszcze raz, no kurczę, taka przerwa to jakości ten twój...
Skill w opowiadaniu i kurnia komentowaniu to jednak zmniejsza znacząco. Ale się oddalimy, tam będziemy taki hektar musieli wracać. Wszystko dla sprawy. Gdzie tam leziesz? Specjalnie tam leziesz do tych swoich? Tak łazi kurnia chłopak. Zdeczko jakby nie wiedział, co się dzieje dookoła, prawda? No fajnie, to zamrożonko tutaj losowe nam pomogło. Ty, a może z tych nie... Nie, no z tych tak pokazuje, że leci. No co chyba ci sami. Tacy sami, a kłościk między nami. Kurde, za blisko stałem. Holender. Zdąży MajkeLeonciowi przyfasolić? Nie zdążył, cwaniaczek. Ej, no kurde, to zaczyna być, przestaje być śmieszne. Ale tutaj już 1/3 nawet, no 1/3 gdzieś kolejnego levelika. O kurde, ale się szybko, te się jakoś wyjątkowo szybko rysają, nie? Czasami jak robiłem te questy, o kurde, to godzinę trzeba było czekać, aż ci się raczył jakiś, no i niestety, niestety, niestety.
I can't cast that yet. That spell isn't ready yet. That's still recharging.
Ale kombo zadziałało. I dawaj mi do jasnej, ciasnej tego hopsa. Kurde, tubkę se wsadź tę śrubkę.
Inventory.
Wredny, nie powiem co, bo nie będę się wyrażał tutaj na wizji. No nie tak miało być, nie? Nie tak to miało wyglądać, ale jest nieźle. <laughs> Kurde. O, dobra, zapomniałem kastować, muszę to już niestety rozegrać klasycznie. Klasycznie, z dużym kosztem many, ale skutecznie. Kurde, 238, sporo expika leci, ale niestety nie leci to, co ma lecieć. Zdychaj. Pięknie tutaj ten telemark wykonałeś na koniec. Jest jeszcze jedno. Kurczę, jak nam teraz poleci z tego, to będzie cudownie. Coś na coś nie wlazł, kurde. Troszkę mało many. Oż ty w dupę. To są panie jaja. Nie dali się nawet namanować. Najpierw ty, bo to ty miałeś nam tutaj dostarczyć to, czego nam brakuje. I nie migaj się od tego. No nie, nie będziemy ryzykować. Ale fajnie zamroziło go, to już nam kuku nie zrobi. No i nie mamy tego, ale teraz, no dobra, teraz to już muszę. Chociaż tu też kurnia może się resnąć zaraz jakiś MajkeLeoncio otoczony, kurde, tutaj taki i inne pędraki z każdej mańki. I co tak mało? Nie mów, że kurde, ja nie to kliknąłem. Chyba tak, kurde. Ja nie wierzę, po prostu to się nie dzieje. MajkeLeoncio, kurde, zamiast się napić wody, to się chyba najadł kanapki, co?
I can't cast that yet.
Dobra, dawaj mi tego kurnia tego, bo ja nie mam czasu, chłopaku, kurde. Jest, okej. Nie ma co czekać, kurde, chciałem sobie tego kliknąć.
I need more mana.
Nie ma co czekać, trzeba uciekać. Ale powiem wam, że fajnie, bo wymyśliłem tutaj sobie rozwiązanie, które chyba to echo mi tu niweluje dość znacznie. A polega ono na, nie powiem, a polega ono na wykorzystaniu poduszek. Poduszek z tapczana. Kurde, tutaj MajkeLeoncio balansem, zobaczcie, lewo, prawo, lewo, jak kurnia Ronaldinho za najlepszych lat. O kurde, Ronaldinho. Moim zdaniem Ronaldinho to chyba był najlepszy w ogóle magik, jaki kiedykolwiek kurnia grał w tą piłkę. No bo wiem, zaraz powiecie, że przecież Messi lepiej wymiatał. No Messi to on kurczę bazował na szybkości i na tym gwałtownym przyspieszeniu i szybkiej nodze, co nie? On zawsze po prostu, no coś takiego jest, szybka noga. Jak ktoś grał w piłkę, to wie, o czym mówię, że no kurczę, zawsze jesteś w stanie dzięki tej umiejętności, temu talentowi chwilę szybciej ciupnąć tą piłkę i jeszcze jak jesteś dużo szybszy na pierwszych kilku metrach, a on no był zawsze szybszy. No zobaczcie, jak teraz, no teraz już coraz trudniej mu cokolwiek zrobić sensownego, bo po prostu już nie ma szybkości, co nie? No ma jeszcze szybkość, ale już nie taką jak kiedyś. No niestety, szybkość to jest to pierwsze, co się traci z wiekiem. Nie wiem, czy ja tu przemknę, kurde, no nie chciałbym się tu pakować w jakieś niepotrzebne bijatyki, ale nie chciałbym też, żeby tu mnie zaczęli gonić, kurnia, pięciu. Całą grę tutaj skupiałem się tutaj na grze, na koniec mi się tutaj na opowiadanie zebrało o piłce. No ale to też taki temat, którym żyłem przez większość swego życia. Świecą mi się tutaj te skałki, tutaj, okej, dobra, podlecimy. O, dzięki, dzięki, ale gdzie ty jesteś? Oj, kurde, nie zdążę ci się zrewanżować. No nie, za daleko jesteś, stary. A chciałem, ale dzięki. Jakbyś nie uciekł, to byś dostał intelekt. Może już ci niepotrzebny. Może kończysz na dzisiaj? Dlatego nie czekałeś. No masz, a my w ogóle nie będziemy mieć miejsca, żeby wziąć od ciebie tę beczułkę. A beczułka zacna, więc sobie ją weźmiemy od ciebie. A i to tak to można tak w nieskończoność, tak? Tego questa robić?
What's on your mind?
A nie, tak. Bo gościu nam po prostu piweczko robi. Fajny gość.
Watch your back.
Ale dobra, na razie nam starczy. Zobaczmy, jak to wygląda. Jednak wolę w mieście skończyć, tak żeby w tawernie... Tutaj skończymy. Ja tam pobiegnę, najpewniej to wytnę. Jest to jakiś skrócik, panoćku? No nie, no chyba tu musimy jednak... Tacy jesteśmy fajni. Pomagamy, gdy tylko możemy. No kurde, czy ja ich tu wyminę? Raczej tak, ale czy bez złamania nogi? To już inna kwestia. Tam na horyzoncie widać cel naszej wędrówki, tak. Dobrze, ja kombinuję. Tylko tak, aha, do drogi. Najlepiej do drogi dojść i sobie tą dróżką jednak iść. Drogą zawsze najbezpieczniej. Już tu chyba nic nie ma takiego. Możemy skrócić, tu są te, ale miniemy ich. A zawsze, tak kurczę, w typowo polskim stylu trawniczkiem. Po co tam kurnia 4 metry dalej iść, jak można kurnia wydeptać ścieżkę w trawniczku, nie? Nie zatracajmy swojej tożsamości. Kurde, no szkoda, że bo tak w sumie już dążę tutaj do zakończenia dzisiaj tego nagrywania, a widzę, że tak zaczynam się troszkę rozkręcać i kurde, aż mi szkoda skończyć. Ale chyba skończę, bo muszę montować. No tak, ale kurczę, wiesz co, skoro już jesteś tutaj, to podbiegnij tutaj. MajkeLeon się złapał teraz trochę humorek i taki luzik, no bo udało mu się te questy zrobić. Już prawie zapomniał o tej wtopie tam w Stormwind. Ja nie wiem, jak ja z tego wybrnę przy montowaniu filmu. No dobra, oddajemy I tu nam chcą wręczyć różdżkę, która jest niestety słabsza od tej, którą dysponujemy w tej chwili.
It
Taki sam speed, więc tutaj mniejsze obrażenia, więc damy sobie spokój. A to weźmiemy i spylimy, bo kupę, kupę srebrników za to dostaniemy.
Careful.
I teraz tutaj tradycyjnie w celu godnego pożegnania się z widzami udamy się tutaj do tej stodoły, bo trudno to nazwać jakimś kurnia domem. I tutaj zakończymy ten odcineczek. Znaczy nie wiem, jak to się uda wpasować, bo kurczę ciężko z tym chyba będzie, ale zobaczymy. Okej, dziękuję bardzo za oglądanie. Udało nam się zrobić część questów, które planowaliśmy. Inne musimy niestety odłożyć na później. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Zachęcam do komentowania i oceniania filmów, zwłaszcza tego filmu, no i do subskrybowania mojego kanału. Jeszcze raz dzięki bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.